Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy dzisiaj na Babim Targu w tak zwanej Europie Centralnej. No kupa rzeczy powystawianych. Przyjeżdżają tutaj, są to, jest to taka akcja, że osoby, które mają rzeczy niepotrzebne, wystawiają je na sprzedaż. Czyli ubrania różnej maści. Jest tego dużo, naprawdę. A powiem Wam, że ceny są takie piętnaście złotych, tak już oglądam. Macie taką kurteczkę i czarna. No do wyboru,
Szpileczek niestety nie mamy.
do koloru. Wiecie co, ja pierwszy raz jestem na takim targu, ale po prostu nie spodziewałam się, że to aż tyle ludzi będzie. Nawet zabawki są, słuchajcie.
Chyba ci dalej mam? Czy masz trzy?
Misie.
Bardzo proszę sobie
Oj, ile zabawek.
Za pięć złotych. Aż cały majątek.
No.
trzydzieści dla pani, tak? I piąta. Udało się. Bardzo proszę.
Bardzo dziękujemy.
Całe dwadzieścia złotych.
Także idziemy dalej zobaczyć.
Się bawi zabawkami. Nie rozgryza, ale się bawi.
Ja tam nic nie kupuję, ale no ładne torebki tutaj są. No w ogóle wiecie, co by trzeba było tak. I piesio nawet tutaj jest, zobaczcie. Torebeczka w kształcie dolarka. O, tu jakaś biżuteria ręcznie robiona przez panie. Mm. trzydzieści sześć złotych te pierścionki. Wiecie co, no to człowiek nie jest w stanie tego wszystkiego obejrzeć. No. Zobacz, zobaczymy tylko jedną rzecz. Grochy. No to nie dla mnie, ale kolor ładny. Wszystko po dziesięć złotych. Także e, widzicie, ile tego tutaj jest? To jest aż tam do samego końca. To jest galeria, która sprzedaje też nowe ubrania, ale o, w moich beżach. Bo ja się ostatnio przerzucam na beż.
I tu macie, patrzcie, jakie kurtki fajne. Po dziesięć złotych. No to warto. A wszystko w idealnym stanie. Widzę, tam pani ma torebki jakieś. Zaraz zobaczymy. Aha, takie torebeczki. Piękne. W jakiej cenie?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Mhm. Dobra, idziemy dalej. No widzicie, tu mamy wszystko po pięć złotych. I różne, różniste, różne, różniste rzeczy. Torebki. No to są takie rzeczy, które, których w sklepie w zasadzie nie znajdziecie, że tak powiem. To są rzeczy, które się komuś znudziły. To ładna torebka. Jaka cena tej torebki?
To kosztuje trzydzieści pięć.
Dziękuję. trzydzieści pięć.
Jeszcze jest tutaj taka. Tutaj już jest troszeczkę inaczej, nie ma tej podszewki.
Mhm. Mhm. Okej, dzięki. No, dzieci sprzedają też. No, zobaczymy, jakie zabawki. O, nawet tutaj jakiś taki yy, namiocik. Dziecinnych rzeczy jest dużo. Buty. Buty są z Levisa. Mm, w dobrym stanie. Jaka cena tych butów?
trzydzieści.
trzydzieści złotych.
Rozmiar trzydzieści osiem.
A rozmiar trzydzieści osiem. Fajne, nie? Ze Splita są też za trzy dychy. Także znaleźć naprawdę można tutaj perełki. Ja potrzebuję białych adidasów, ale ja obawiam się, że ja do nich mogę nie wejść, one mi się podobają. Ja mam te Levisy.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chciałam je zmierzyć. Europejski trzydzieści osiem. Widzicie, ile tego tutaj jest? Masakra. Dużo, nie? Słuchajcie, te buty mi pasują, ponieważ ja mam jedną parę Adidasów w domu, to zaraz zrobimy deal. Wypierzemy je w pralce i zobaczymy. Tutaj się można targować, więc
Ej, ale ona dała coś takie szatni.
patrzcie.
No ja też mam, ale taka fajna.
Warto, nie?
O wszystkim pomyślała.
Znaczy, wiecie, ale nie, one są oryginałki. Znaczy mi nie zależy na tym, żeby to były jakieś lewisy czy coś, ale, ale za takie pieniądze, słuchajcie, one są w idealnym stanie, no może. Jaka ostateczna cena?
Nie, trzydzieści.
trzydzieści. Ale to są oryginały?
Tak. Kupione w tym, w T K U, nie? T K Maxie.
Mhm.
Bo już są za małe.
W T K Maxie kupione oryginalne. No za taką cenę to warto. One są w ogóle prawie niezniszczone, słuchajcie. Sportowe buty na urlop.
Okej, bierzemy. Dobra, bierzemy.
No.
Już. <laughs> Ja muszę trochę.
Szukam woreczek.
No dobrze, dzięki. Ale tutaj tego jest, ojej.
No. Trzeba trochę czasu poświęcić, nie? Żeby...
No ale fajnie tak, że takie, takie rzeczy.
Fajnie, tak.
Nie, ja jestem pierwszy raz właśnie i...
A ja jestem trzeci, trzeci rok. <laughs> Tutaj, no.
Tak?
Nie ma pani nic drobnego?
Ja zobaczę, zaraz zobaczę.
Dobrze.
Nie, nie, kochana, nie.
Dobra, to coś znajdziemy.
No, trzy dychy.
Proszę trzymać.
Takie sportowe buty mi były potrzebne, ale to jest trzydzieści osiem, ale ja mam trzydzieści dziewięć i one to mają taki luz.
pięćdziesiąt. Właśnie ja też mam trzydzieści dziewięć, ale po ciąży, po ciąży to jeszcze bardziej mi się zmieniło, więc już nie założę.
Ciasne? Aha.
Jeszcze nosiłam, bo ja też mam trzydzieści dziewięć. pięć, sześćdziesiąt. Muszę pani tak wydać. Proszę trzymać sześćdziesiąt i zaraz jeszcze dyszka. Bo wzięłam sobie same drobne. <laughs> Proszę.
Dziękuję.
Pasuje.
dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt.
siedemdziesiąt.
Aha, bo tu jest jeszcze.
Tak, no.
Dziękuję pani bardzo.
Ja również bardzo dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
No i widzicie, kupiłam buty. Ale wiecie, chociaż ja nie lubię z jakimiś takimi napisami, no ale to są buty skórzane, to było widać, to po pierwsze. Więc warto było. Już nic nie kupujemy, ale pokażemy fajną torebkę. Fajna.
Dobrze.
Nie? Jejku, ile tu jest tych ciuchów.
Dobrze, ale już jest piętnaście.
I słuchajcie, to są wszystko... No jedne są droższe, drugie są tańsze, ale przeważnie tak w granicach... Patrzcie, sukienki po trzydzieści. Po...
Ta jest też piękna.
No, jak nowe. Następnym razem ja tu też przyjadę ze swoimi rzeczami. Mam pełno swoich rzeczy. Piękne rzeczy tu są. W beżach. Ja ostatnio się lubuję w beżach. Piękne, piękne. No po prostu tego tutaj tyle jest. Jeszcze jest biżuteria.
No, wiedział.
Gdzie? No, taka biżuteria, popatrzcie, taka, takie sukieneczki. Po piętnaście złotych.
Sukieneczka. piętnaście złotych. To moje kolory. Beż i ładna. Skary. <clears throat> Skery. Lepka, kary, kery. Ktoś potrzebuje. Taka bluzeczka, paseczki z lniana. W groszki. No, ta jest też piękna. Zobaczcie. To jest zieleń tutaj. To jest zielona, ona nie daje takiego, nie oddaje rzeczywistego koloru ten mój aparat. Także możecie sobie tutaj dobrać kolorystycznie rzeczy. Tu to jest jakieś rękodzieło, widzę. Serweteczki. Patrzcie, jakie torebeczki. Jakie torebeczki. No dużo jest tego tutaj, dużo. Cena za sztukę dziesięć złotych. Ale to naprawdę by trzeba było mieć czasu, a czasu, żeby to wszystko przejrzeć, wiesz. Tu mamy wszystko po trzydzieści. Zary, Resort, Promot i z metkami. Na pewno by tam człowiek coś znalazł, co by chciał. No, oczywiście ja już nie kupuję żadnych um, rzeczy, bo mam sama pełne szafy, ale adidasy akurat <clears throat> ja je wypiorę. One są w ogóle, no, szkoda, że pani spodów nie wyczyściła, bo powinna tak zrobić. No ale pisało skóra. Zobaczcie, jakie buty czerwone. Są takie bordowe właściwie.
Pani bluzę Wranglera dorwała też po dziesięć złotych. No ciężko, ciężko tak pokazać, ale rzeczy są piękne niektóre, naprawdę piękne. Szczególnie tutaj ta pani, ona ma po dziesięć piętnaście złotych. Takie cuda. Prawie wszystko nowe. W kolorach, kolorach takich zieleni. Oliwka, to jest oliwka, wiecie? A tak wyszła. No. A wychodzi tutaj taka zieleń.
Ale to by trzeba było mieć podwyższami.
Butów też jest dużo. Bo to są drogie buty. czterdzieści złotych, ale one są nowe. Dla dzieci piżamki. No, wiecie co by trzeba było tutaj każdy wieszak z osobna pomału przeglądać. Ja widzę, że już pani tam wybrała. Pokażę wam, jak takie, takie dosyć dwie ładne sukienki. No, na, moim zdaniem ten wieszak tu jest najładniejszy, bo tu są beże, y, takie rdzawe kolory, kolory jesieni. No jest tu w czym wybierać, słuchajcie, naprawdę. No śliczne. Ja wam chcę tylko pokazać, bo nie kupuję, ale patrzcie, taka... Aha, bo tu jest przód krótszy, a tył dłuższy. No, no, to tak średnio mi się to podoba, ale kolory ma ładne. O, bluzka lniana. Tak, lniana. Dobrze. To tutaj będzie trwa... O, ta jest też ciekawa. Też lniana. Taka delikatny, to jest beż. To jest taki beż motylki. Yy. A wiecie, teraz u nas takie beże to są modne. No można się tu ubrać. Ło.
Ludzie też nie szukają szmat, tylko ładnych rzeczy, słuchajcie. Ale widzicie, galeria daje nawet takie kartki, że można sobie ceny wypisać. I tu mamy też po dziesięć złotych sztuka.
Chce pani coś pokazać? Dzień dobry, nie?
Dzień dobry, nie, ja oglądam na razie, dziękuję. Po dziesięć złotych też. Tu mamy kolejne wieszaki. Aha, chyba żeśmy tutaj już byli. Musieli, musiałybyśmy iść na sam koniec, ale powiem wam, że rzeczy są tutaj śliczne. No szczególnie te beże, bo jak przejdziemy się, ja nie wiem, bo ja teraz idę dalej, bo jak przejdziemy się po tych H and M-ach, o tutaj następne stoisko, fiu, fiu, to ceny na pewno są pięć sześć razy wyższe. Dużo można też znaleźć firmowych rzeczy. No. Buciki, sandałki po dziesięć złotych. Ale to jest duży. Patrzcie, jakie ładne. Ładne, ale to jest czterdziesty. Nie, to jest trzydziesty dziewiąty. Nie, to jest duży rozmiar. To będzie czterdziestka gdzieś. Ale ładne są. No ładne. Nie wiem jaka cena, bo tutaj nie piszę. Tu są ceny, a tutaj po dwadzieścia złotych z kolei. A myślę, że już pod koniec wieczorem to już będą, po prostu będą rzeczy za bezcen. To się dopiero zaczęło, nie? No. Znowu mamy beże.
Naprawdę trzeba w tym szukać i grzebać, żeby znaleźć. No, takie torby tu mamy ładne. Patrzcie, jeszcze druga torba w środku. Ale ładne. Tylko duże bardzo. Także jest, jest po prostu co oglądać, jest co wybierać, ale no kto potrzebuje, ten będzie szukał, nie? Taka motylki czarna. Jest taka z wiązaniem tu fikuśnym, patrzcie. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, ale mam nadzieję, że tak. Ja już kończę na dzisiaj. No i do następnego razu. Na razie, papa.
Ja już kasę dostałam, on mi napisał, że ta pizza przyszła. Prawie zero kropek.